Siemano, witam was bardzo serdecznie, z strony Vvampir, a to jest najbardziej aktywny kanał na polskim YouTubie. Także jak wspominałem jakiś czas temu, na tym kanale będą się pojawiały materiały regularnie, czyli raz na rok. A dzisiejszym matera- materiałem na tym kanale zacnym będzie The Forest. W The Foresta już grałem kilka razy na live'ach. Ci co byli, kojarzą, ci co nie byli, nie kojarzą, tych co nie było, zostawiają suba i lajka. A ja nie przedłużając, zaczynam! Siemano, witam już po rozpoczęciu. Lecimy tym samolotem. A każdy wie, co się stanie. A bardzo blisko są, e, bardzo blisko są e, skrzydła, więc to, że przeżyje ten gościu, to śmiesznie. O. Ciekawe, co by się stało, jakby, kurwa, na przykład nie wiem. Ale dobra, każdy wie, co się stało, zabierano niciaka. Jak nie wiecie, no to kurde. No to unlucky. <laughs> Ale no już każdy wie, co się tutaj dzieje, więc lecimy z tym koksem, zobaczymy, co tu się będzie działo. Gdzieś się odbijemy, co znajdziemy. Okej. Poobijany, bierzemy karteczkę, zbieramy rzeczorki. Jemy tutaj coś, tutaj jakieś pićku, tutaj coś jeszcze, jakieś medykamenty. Pićku, jakieś żarcie, nie, nie żarcie? A, żarcie, tu jest żarcie. Tu nic więcej nie mamy, tu jeszcze żarcie jest, jest siekierka. I co tu mamy? Co tu mamy? Jakieś rzeczy, piłka pewnie. Nie, zegarek. Szmata i yy, tabletki, czekolada, o zajebiście. Ogólnie dobrze znaleźć yy, od razu na, na sam początek yy, te yy, czekolady i picie, a nie zawsze się respią niestety, bo to jest yy, przypał. Chciałbym wam jeszcze przypomnieć, żebyście zostawili lajka i suba oraz dzwoneczek. A przy okazji, żebyście wbili na mojego Twitcha, wiadomo. Yy, który link macie w opisie. Halo, ty jeszcze żyjesz? Bambik, wracaj tu! Nie wal drzewko, tylko wal Bambika. Bambik głupi był, nie, nie, rusz, nie uciekał, więc mamy skórę z Bambika na dzień dobry. Łeb Bambika komuś? Dobra. I tym agresywnym e, rozpoczęciem zaczynamy naszą przygodę w The Forestie. O kurwa, ale mnie to dawno nie było. E, zdarzało się, że graliśmy w Forest oczywiście na live'ach z ekipką. No ale wiecie, wiecie jak to jest. Solowe, solowo jeszcze chyba nie przechodziłem e, Foresta, bo Forest niestety zawsze mi się trafiał ze znajomymi, a samemu przejście na YouTubie, no to wiadomo, wiadomo. Następny odcinek za rok.
Yy, Four Days to Survive możliwe, też przejdziemy, tylko będę się pobrać, pobrać tą gierkę jeszcze. A jest niepobrana, a mi nie wiem, czy się zapis zapisał. Jak się nie zapisał, to przypał. <laughs> Co najwyżej będziemy mieli yy, począt-, od początku gierkę będziemy przechodzić. Podejście drugie będzie i, i zobaczymy, co się stanie. Może tym razem nikt mi nie umrze. Dobrze by było. Bo to przypał był jak, nie wiem. Dobra, przydałoby się, kurde, bazę zbudować, jakiś pszczółek od razu. Z pankiem, jakie są kolory te jagody? Nie widać ich w ogóle. Czerwone są, to nie jemy. Czerwonych jagód nie jemy, pamiętajcie widzowie. Nie wolno jeść czerwonych jagód. Jagody tylko fioletowe. Bo no wiadomo. Są jadalne, przynajmniej jakkolwiek. Chyba się wpieprzacie pół kilograma, no to wtedy... No to... Wiecie, wiecie jak to jest. O! Statek. Na początek jest statek spoko. W ogóle to miejsce jest spoko na początek. Bo od tego łatwiej jest cokolwiek yy, znaleźć. Punkt orientacyjny na mapie. Mamy statek, możemy iść. Dobra. Tu kiedyś była siekiera za tym, za, tam, za tym kamieniem, ale już jej nie ma. Niestety, niestety widzowie. Unlucky jak sam skurwysyn. Ale. Dobra. Trzeba dopłynąć do tego. Byle nie płynąć dalej, bo są e, rekiny. A rekiny to wiadomo, podgryzają kostki. W każdym razie, yy, teraz będziemy sobie pykać w Foresta. Może jeszcze jakieś inne filmy na YouTube, jeżeli będzie, będę widział yy, aktywność. Może też wlecą. Yy, jak, jeżeli jest wśród was jakiś, yy, jakiś yy, osoba, której chciałoby się robić jakieś yy, szoty, na przykład z live'ów, w sensie szoty, z klipów po prostu pozbierać i yy, po prostu pomóc mi yy, jakiś ciekawy materiał z takie, nie wiem, podsumowanie czy coś z yy, Twitcha zrobić, to yy, chętnie niech, chętnie skontaktuję z taką osobą. Wystarczy napisać do mnie na D M-ie, na e, Discordzie. No chętnie, chętnie, chętnie się jakoś dogadam, bo ja nie jestem dobry w montaż, wiadomo. Zobaczcie zresztą na tym materiale, chociaż się uczę, wiadomo.
Poza tym, jeżeli by był fajny kontakt, jeżeli chodzi o montaż i yy, nie wiem, za doszkolenie się coś, yy, czy pokazanie mi kilku yy, fajnych trików, bo zawsze można się jakoś dogadać. Bo mnie najbardziej nerwuje to, że ja po prostu yy, spoko, mogę sobie nagrać jakiś materiał, ale no kurde, z montaż, z, w montaż ja nie wiem wcale, co nie? Dobra, mamy, mamy skorupę żółwia, możemy robić, nie chcę głowy żółwia. Możemy zrobić sobie już podajnik do wody. Dobra, co tu mamy? Walizy, walizy, yy, co tam macie? Piłeczka, leci piłeczka. I taśma klejąca, duct tape w co czwartej walizce, no to dużo, dużo yy, osób z tymi, z planami survivalowymi widzę. O i zajebiście, dwie walizki się jednym uderzeniem otwarły. Dobra, bliżej e, lasu trzeba, żeby było e, przyjemnie z noszeniem drewna. O, tu jest wygodna ten polanka, nic nie będzie mi rosło w domu. Dobra, e, pod B się budowało. E, potrzebne postawić mi drewnianą chatkę, czy małą chatkę? Drewnianą chatkę już chyba lepiej postawić, żeby to stało. Okej. Postawimy to w tym kierunku. A w tym kierunku postawimy tak. O. Ok, ile potrzebuję? osiemdziesiąt dziewięć, tak. osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć. I ścinamy te drzewa. Przydałoby się, kurde, ten, piła mechaniczna już, ale no bez przesady, dopiero zacząłem gierkę. Dobra. Drzewo się złamało. Zapomniałem, że w, tym, w tej grze od razu się dzieli na logi. Myślałem, że trzeba będzie jeszcze powalone drzewo napierdzielać. Jak chociażby Valheim, który też ogrywałem. Przewróć się. Dobra. Jeszcze tylko kilka drzewek. I będzie gotowe.
Dobra, dobra. Ścinamy to wszystko. Czyli pierwsza baza była zrobiona, jakiekolwiek przygotowania. Nie spojrzałem ile, kurde, o której zacząłem, zacząłem materiał. Mm, a mi się tu nigdzie nie widzę, żeby licznik robił. Niestety. Szkoda, szkoda. Sobie muszę jakiś licznik odpalać, kurde, materiału. Bo tu gdzieś mi się pojawia? A nie, pojawia mi się dziewięć minut. Dobra. Spoko, już widzę, gdzie mam patrzeć. Już widzę, gdzie patrzeć. Zajebiście. dziewięć minut, jedenaście sekund materiału. Razem z rozpoczęciem to będzie jakiś yy, dyszka. Spoko. Możliwe, że postawi, w tym czasie postawimy jakiś domek już. A może domek skończy poza live, poza filmem już. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. No dobra. Trochę nową roślinę. Dobra, gdzie są te logi drewna głupie? Jak zwykle pouciekały. Dobra. Wycinanie drzewa. Prosta sprawa. A może ogniska sobie postawię, kurde, żebyśmy sobie robić jedzenie. Albo suszarkę do jedzenia. O tak, suszarka do jedzenia, bo ona wtedy dłużej świeża jest. I łuk trzeba zrobić, to jest. To jest właśnie to, co trzeba robić w tej grze. Łuk, strzały i walić się tych na heady. No i trzeba ptaki do, dobić, żeby to jakkolwiek miało sens, żeby z piórkami. Bo piórek zawsze jest... Halo. Walnić tego ptaka? Ja pierdzielę, jak ma walnąć... To zabrałem jakieś skrzy-, te? Jakieś yy, piórka? Są piórka, dobra, ile jest piór? Dwa pióra, okej. Spokój, Andrzej. Andrzej, spokojnie, bo cię, kurde, odholuję. No co, bić się chcesz? No. Ja myślę. Dobra, mogę zrobić sobie już ten łuk? Bo tak, yy, patyk, dwa patyki. Dwie liny? Nie, szmatka. O, jest łuk, okej. Biorę łuk, yy, tyk, z tymi i...
Drewniana strzała, a nie będzie tych? Dobra, mam już, mam już łuk w razie czego, żeby jakkolwiek móc się przed nim bronić normalnie. Bo strzelając strzałą w łeb mogę jakkolwiek wyjątkowo łatwo zranić. Kurwa, ten cień mnie... Dużo tych ptaków tu jest na szczęście, więc będzie, będzie strzał, będzie w cholerę. Więc to jest plus tej sytuacji, że ich jest tyle, tak dużo w okolicy. Poza tym mięso z ptaków będzie. To mięso z ptaków daje bardzo mało. Już właśnie postawię sobie ten na ptaknik. Znaczy na ptaknik, na, <laughs> na mięsa. Gdzie jest jedzenie? Tu jest jedzenie. Suszarka do mięsa, ok. Postawię sobie suszarkę do mięsa naprzeciwko domu. Ok, w tym miejscu może być. Mięso się suszy. Ja se, ja se idę ścinać dalej drzewa. Ja sobie jeszcze jakieś ognisko postawię chyba, żeby... Albo zaraz karmnik może postawimy. O! I karmnik jak jest, to chyba... Piórka same się zbierają. Czy nie da się... A nie da się powiesić, kurwa, tych ptaszków. Dobra. Coś mi nie pasowało, że nie mogę go podnieść. Nie I, tylko B i stawiamy ognisko. Ognisko w lesie, na kamieniach postawimy. Brakuje mi trochę kamieni. Dwóch kamieni brakuje. Dobra, jeden kamień jeszcze. E, jeden kamień. Weźmiemy te dwie, dwa logi, drugi kamień. Dobra. Stawiamy sobie jeszcze ognisko. Nie wiem, czy nie postawię sobie zbyt blisko wejścia, ale chuj. Się niech, się niech pieką te. Położyłem to mięso, gdzie to jest? Gdzie ono jest? Bo go nie widzę. Halo, mięso? Nie wiem, nie widzę tego mięsa. Chuj.
Później przyjdę. Jest rzeczy do wykonania, spoko. Mam tego, mam tego ptaszka. Powiedzmy, że yy, <coughs> to jest śląski kurczak. Tak zwany gołąb. Taka ciekawostka dla was, jest, istnieje coś takiego jak rosół z gołębia. I tak, to nie żart, tą potrawę je się na Śląsku. Nawet możecie sobie sprawdzić, co nie? Wiadomo, wiadomo. Ja was nie namawiam. O, jest. Szkoda, że nie można tego mięsa pieczonego schować do kieszeni. Chyba że można schować do kieszeni. Jestem głupi i go po prostu wpierdolę go całego, bo chyba nie można schować do kieszeni. Suszone mięso można tylko schować. Dobra, jestem przynajmniej najedzony. Co, trzeba się napić, widzowie. Gdzie jest, gdzie jest jakiś piciu? O, poproszę, dziękuję, kobieto. Pijcie wodę. Chociaż przydałoby się nie pokazywać marki, ale no bez przesady, to nie jest kanał z tysiącami wyświetleń, chyba że będą w tym odcinku tysiące wyświetleń, wiadomo, wiadomo. Ale kurwa! Stary film wrzucił. Kurwa. Trzeba, trzeba obejrzeć, no, wiadomo, wiadomo. Chata w lesie budowana będzie. Wiadomo, wiadomo, trzeba się jakoś obudować, znaleźć syna. Syn chyba był Timmy? Chyba Timmy to był. Nie, Timmy to był w tym. W... jak się nazywa? W sixty Seconds. W sixty Seconds grałem kilka razy, kurde, tak mi idzie ta gra, że to chuj. Nie wiem, jak do, dobijam do trzydziestego dnia, to jest dobrze. No, ale pewnie jakbym pograł trochę, to może bym ogarnął, ale ciężka jest ta gra w cholerę. Ja zazdroszczę osobom, które ogarniają tą gierę. Cześć. Dobra, widzowie. Trzeba to ten dom skończyć, ale chyba skończymy poza odcinkiem, żeby nie, nie budować go na cały, na cały odcinek, bo to bez sensu. Pójdziemy spać na ten, na... Yy, spać na łódkę. A w sumie nie lepiej zrobić w sumie siekierę z tego? Z, z kamienia? Kamienna siekiera nie była lepsza? Yy, nie narzędzie do napraw.
A siekiera własnej roboty to, były, to była lina, dobra. Dobra, wszystko jasne. Siekiera własnej roboty to była, li, to była z liną, a nie ze szmatką. Kurwa. Mogło mi się pomylić, tak widzowie? Mogło mi się pomylić. Każdemu się może zdarzyć. Już wieczór. W ogóle, która jest godzina u was, jak to oglądacie? Bo pewnie wrzucę to na jakąś godzinę, kurde, no nie wiem. Ta, ze szkoły wracacie pewnie koło godziny szesnastej, to może na szesnastą trzydzieści wam to wstawię. O której godzinie to oglądacie? Będę wdzięczny, jeżeli dacie taką informację zwrotną. Żebym po prostu mógł wiedzieć, o której chcecie odcinki, tak żeby były w miarę sensownie. Jak wracacie, wracacie, wracacie ze szkoły, czy, yy, czy w zależności co robicie. Także jak dacie informację mi tak, nie wiem, ja oglądam o piętnastej, ja oglądam o czternastej, yy, to będę wdzięczny. Poza tym, jeżeli yy, jesteście już w tym momencie i, i piszecie już yy, wiadomość, o której godzinie oglądacie, to napiszcie mi też, yy, co mogę zbudować w, yy, w foreście, jaką, jaką, jaką konstrukcję ciekawą. Spać jeszcze nie mogę iść, ok, ale zapisałem sobie już gierkę, żebym mógł wrócić do tego zapisu, bo szkoda, żeby się zmarnowało. Co mógłbym zbudować? Jaką budowlę? Nie wiem. Zamek może? Zamek to będzie, kurde, dużo, dużo, dużo roboty naprawdę. Kilka razy będę musiał ten las wyciąć. Dosłownie kilka razy las wyciąć, to jest... To już jest wyzwanie sam w sobie. Ale da radę to zrobić, jak zwłaszcza jak będę miał piłę mechaniczną. Czyli po prostu speedrunujemy fabułkę, bo to też tak może. Mogą być osoby, które będą chętne to zobaczyć, jak będzie speedrunowana fabułka. Ale no to już nie, nie, w, nie w mojej ocenie to oceniać. Jakkolwiek to nie brzmi. O, ale ciemno. Tak, widzowie, ja też nic nie widzę. L. Gdzieś tu był krzyż, bo do niego chciałem iść tylko i wyłącznie. Krzyż tu gdzieś widziałem. Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? No kurwa nie ma, halo. Halo krzyżu, gdzie jesteś? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mm, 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 mm. O, chyba?
Można huby zebrać? A, szkoda. Chciałem hubę zabrać. Huba buba. Dobra, tam jest ten, a muszę iść w drugą stronę zupełnie, czyli na wodę. I płynąć spać, bo jest ciemno. Ciemno jak yy, w kretowisku. Tak widzowie, w kretowisku jest ciemno. Kto by pomyślał? Kto by pomyślał, że w kretowisku może być ciemno? Kurde, ale powoli idzie. Nie pamiętam, może bo się tak powoli chodziło w tej grze, no dobra. Można postawić sobie jakąś, kurde, nie wiem, lampę. Nie, nie ma, przecież to i tak gaśnie wszystko. Po chwili. Nie no, trzeba rozjaśnić trochę tą grę, bo nic nie widzę. E, grafika, nie, to było oświetlanie, o. Już lepiej jest. Nie, dalej jest ciemno jak cholera. Dobra, teraz lepiej, przynajmniej cośkolwiek widać. Bo już kurde nic nie widziałem, wam to chyba rozjaśnię lekko. W następnym live'ie, znaczy następnym live'ie, w następnym odcinku. Widzicie widzowie, to się nawet mylę, jeżeli chodzi o odcinki YouTube i Twitch. Co dopiero będzie, jeżeli... Kurde, będzie jakaś gierka multiplayer. I będę gadał tak. Ale choć pewnie na multiplayerach nie będę aż tyle gadał. No, tu chyba molo postawię sobie, żeby móc iść bardziej do tego. Chociaż domek na wodzie też by był ciekawy. Chcę zobaczyć wschód słońca. Gdzie jest słońce? No słońce, a słońce za drzewami, no to chuj. Ah, trzeba budować, także powiem wam tylko, że na dzisiaj to koniec. Ja się odmeldowuję, widzimy się w następnym odcinku. A na następnym odcinku najprawdopodobniej pójdziemy do jakiejś jaskini, złapiemy jakiegoś, nie wiem, może mutanta i będziemy poszukiwali siekiery, więc cześć na razie, żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku najprawdopodobniej jutro, bo będę nagrywał raczej kilka filmów pod rząd. Cześć na razie, pa, bam!